Witam was ponownie, z tej strony Halavander i gramy dalej w Devil May Cry. Na początku oczywiście ulepszenia. Mam nadzieję, że tym razem lepiej mi pójdzie niż ostatnio, ponieważ ostatnio strasznie maściłem. To było potworne. Chyba R X-a, wiecie co, ulepszymy, ponieważ to nie jest wcale taka zła broń, jakby mi się wydawało. Trzymaj... No, weźmiemy to. A może jeszcze Revenanta. Chociaż nie, nie potrzebujemy tego zdolności, nie? Rebellion, nie chcę tej fali uderzeniowej. Arbiter potrójny z... Nie. Ozyrys jest maksymalnie ulepszony, więc R X jeszcze... Zrobimy szlemy. Niech będzie szlem. Nie wiem, co to robi. Nigdy tego nie używałem. Ale zobaczymy. Czy teraz po prostu lepiej szło? Nie możemy nadal nic kupić, prawda? Potrzebujemy siedem i pół tysiąca. To będzie bardzo ciężkim wynikiem. Rozpocznijmy misję. Czemu tak mam cicho ustawioną grę? Okej. Aby uzyskać dostęp do tajnych misji, otwórz sekretne wrota. Ukończenie misji pozwala zdobyć listę manewrów. Doprawdy. Wymiana zakładników. Pamiętacie.
Move.
Trochę to przyciągają niepotrzebnie.
The fuck?
Oni pokazali, że on po prostu może to wziąć, wziąć na siebie te kule wszystkie, nie? Może nie wszystkie.
The hell did you do that for?
I had to.
<laughs> Tego jest głupi.
We don't fuck with a god.
Głupi tego, głupi akcent tekstu. Bo z tym zgadzam się akurat, tutaj się zgadzam z Vergilem, że to była szansa i akurat Kat się nic nie stało.
Get her out of here. Go!
Jeszcze. Naprawdę myślicie, że myślą, że Mundus dałby im odejść? Tak czy inaczej?
What's happening? Shit! Hold on! They're not gonna make it.
A, no. To jest ciekawy aspekt, jeśli chodzi o grę. Ale nie podoba mi się aż w takim stopniu. No, prawie spadłem, ja pieprzę. R X. O, rany boskie. A.
Yeah? Down!
Nie jest jakaś wybitnie, fajnie, wybitnie zrobiona sekwencja. Ale jest ciekawa, powiem tak, powiem tak po prostu. Fajnie wymyślona jest. Znaczy, dobrze wymyślona, ale nie jest, nie wpada w moje gusta aż tak. Mam nadzieję, że zdążymy. A, się porusza jednak, myślałem, że się nie porusza. Niestety cutscenki są zrobione w trzydziestu F P S-ach i jest limit, dlatego właśnie. Dziwne to jest, dziwne to jest. Normalnie w grze jest sześćdziesiąt. No nic się nieźle pozwala, nie? What the fuck? To nie jest! To jest ten moment, którego nie wiem co robić nigdy. O mój Boże, nie! O nie! Tam jest, okej. Łap się! Jezus Maria. Tak ledwo widoczne to było, dzięki Bogu, że szybko to zauważyłem. Ale to nie koniec. Trochę za dużo tych sekwencji moim zdaniem. Trochę przyciągane to jest. Mieli pomysł, fajny, ale niestety na dłuższą metę to już trochę nudzi. Nie! Nie! Jezus Maria! Ale życie wezmę. Nie zdążyłem! A nie, uff. Wcześniej ich nie zabijałem. Tych przeciwników. Ale teraz myślałem, że może być osiągnięcie za to. A nie ma niestety. Hmm, szkoda. Za styl będę miał obcięte mocno punkty. Potwornie. Co? Wow, ta gra, ta gra naprawdę jest wybaczalna. Były dwa klucze jakieś. Nie wiem gdzie. Przepraszam, to jest... Przepraszam was serdecznie. <clears throat> Nie mam pojęcia, gdzie były te y, klucze. Mało punktów dostałem bardzo, nie? Ale... No cóż, poradzić. Krótka misja, no nie mogę nic za to, nic, nic, nic za to nie zrobię, tak? Mówiłem, że będą długie odcinki i będą krótsze odcinki, bardzo nawet krótkie. No niestety muszę się wami teraz <laughs> pożegnać. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemanko!